Tytułem wstępu chciałbym wyjaśnić, skąd decyzja o zwołaniu nadzwyczajnego walnego w sprawach, o których mówiłem. Otóż na przestrzeni ostatnich lat, a szczególnie na walnym, które miało miejsce w czerwcu tego roku, okazało się w trakcie, że tak powiem, dyskusji i podejmowania decyzji w różnym zakresie, że nasz statut na przestrzeni tych ostatnich lat był jako często zmieniany na różnych spotkaniach walnych, które miały miejsce co roku. W dotychczasowym statucie są często odwołania do pewnych postanowień zawartych w jednym miejscu, w innym miejscu i na przykład takim dobrym przykładem jest między innymi to, że jest mowa o tym, w jaki sposób podejmuje się decyzję na walnym zgromadzeniu, ale odniesienie do zmian statutu jest w paragrafie 41, gdzieś zupełnie na końcu i może to czasami umknąć przy przygotowywaniu się do dyskusji. Stąd też postanowiliśmy po tamtym walnym zgromadzeniu rozpocząć pracę nad idącym właśnie w kierunku unowocześnienia i uspójnienia tego statutu, ponieważ do maja przyszłego roku musi się odbyć zwyczajne walne zgromadzenie walne wyborcze, sprawozdawczo, ale wyborcze. Uznaliśmy, że prawdopodobnie nie będzie dobrym czasem na dyskusję na temat zmian statutu walne, w czasie którego będą wybierane nowe władze. Stąd też propozycja przedyskutowania i uchwalenia ostatecznej postaci statutu właśnie na tym dzisiejszym spotkaniu, po to, żeby można było po rejestracji tego statutu w KRS-ie przystąpić do wyborów już na podstawie nowego statutu. Natomiast dzisiejsze spotkanie ma służyć przede wszystkim dyskusji na dowolny temat dotyczący jakby propozycji zmian, zarówno tych, które zostały zgłoszone, jak i tych, które mogą pojawić się w czasie dzisiejszej dyskusji. Także chciałbym jasno powiedzieć, że nie ma żadnego, bo różne, że tak powiem, jak zwykle krążą opinie na ten temat, nie ma żadnego ani powodu, ani celu, ani chęci ograniczenia tej dyskusji do czegokolwiek, co zostało już złożone. Wszystko, co dzisiaj padnie na tej sali, może zostać poddane pod głosowanie i każda zmiana może zostać wprowadzona. Także żeby to było jasne. Po drugie wreszcie chciałbym też podkreślić i jakby oddalić jakiekolwiek obawy, że statut został napisany pod konkretny zarząd, konkretną osobę. Statut jest dla członków PZG. Naszym zdaniem statut wymaga zmian, wymaga unowocześnienia. To jest nasza propozycja. Jaką on będzie miał postać ostatecznie, to decydujecie Państwo.
Pełnomocnictwa lub upoważnienia. Komisja stwierdziła, że 6 pełnomocnictw upoważnień zostało udzielonych przez organa zainteresowanych klubów i ważności tych komisja nie kwestionuje. Dotyczy to klub Bytkowo 3, klub Tokary 2, klub Śląski 1. Natomiast 4 pełnomocnictwa zostały udzielone bezpośrednio przez wskazanych przez kluby delegatów innym osobom. Komisja uważa, że na gruncie paragrafu 24 statutu te mandaty są nieważne. Dotyczy to delegata, teraz nie, nazwiska, Paździor, tak?
Teodor.
Paździor dla pana Zadrożnego, tak?
Mhm, tak.
Dotyczy to pan Kusiak dla pana Pińskiego, pan Szmyt dla pana Zadrożnego i pani Niewęgłowska dla pani Marchela. Podkreślam, uważamy, że te 4 mandaty nie są ważne, bo delegat nie ma prawa udzielać pełnomocnictw. Komisja stwierdziła, że 3 mandaty posiadają kluby nie będące stowarzyszeniem. Po dyskusji i głosowaniu, uwzględniając zapisy artykułu 22 ustawy Prawo o stowarzyszeniach, artykułu 7 ustawy o sporcie kwalifikowanym oraz paragrafu 14 Statutu Polskiego Związku Golfa, głosami 2 za do 1 wstrzymujący, Komisja Mandatowa postanowiła unieważnić mandaty następującym klubom. Ja tu przepraszam, bo to jest jakiś skrót. AA, nie wiem jaka jest pełna nazwa. Tak, to jest Łódź. Golf Swing Józefów, jest też jeden mandat. I Klub Golfowy Lisia Polana, jeden mandat. Podkreślam, te 3 kluby naszym zdaniem nie mają prawa posiadać mandatu, dlatego że zgodnie z tymi wymienionymi przepisami zostały przyjęte przez zarząd jako członkowie wspierający, bo ustawa o stowarzyszeniach to jasno precyzuje.
Odnosi się do delegatów.
Ja mam takie pytanie, bo tu jest taka sytuacja, że Sławek ma tę harmonię tych kart. To jak teraz będziemy głosowali, to on ma prawo używać tych kart, czy ma nie używać? Więc może byśmy najpierw zagłosowali jakoś, nie wiem, nad tym, jakiś system trzeba wymyśleć, nie?
A proszę bardzo. Wie pan, mamy sytuację jak w rejsie, że trzeba ustalić, jak głosować, a żeby ustalić, jak głosować, trzeba zagłosować. W związku z czym pytał dwa delegatów na walne, w jaki sposób chcą sprawę rozstrzygnąć. Chociaż
Stowarzyszeniom po jednej i po drugiej stronie liczba mandatów ogólna 53, w związku z tym kworum w sensie zmian statutu 50%, prawda, 27, mandatów ważnych 31.
Ile jest? No.
Tu. Jest kworum.
Tu obecnych 31, bo 9 mandatów zostało wydanych 40 mandatów, a 9 mandatów zostało zwróconych.
Czy w związku z tym moglibyśmy teraz zrobić spis z natury, ile jest mandatów na sali? Proszę wszystkich delegatów o podniesienie mandatu.
A może byśmy tu pani statutowa? Nie, ten skrutacyjną nie trzeba.
Kto to liczy?
Dwóch.
Nikt.
Wyszedł ten, który umie liczyć?
Mandatowa.
Nie wiem, ja mogę policzyć, bo jestem z boku.
Nie, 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 nagrywam.
Jacek 2. 2, 3, Sławek ile?
4.
3, 4, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31.
Doskonale. Dobrze, proszę Państwa, więc mamy powołane wszystkie komisje i rozpoczynamy, przechodzimy do punktu szóstego. Dyskusja nad projektem nowelizacji Statutu Polskiego Związku Golfa zgłoszonym przez Zarząd Polskiego Związku Golfa. Czy włączy się Jacek?
Golf. Twój sposób na życie.